W vlogu z Triestu to Kacper bawił się w przewodnika. Dzisiaj ja dostałam taką rolę. Jesteśmy w centralnym punkcie Bolonii. Za nami katedra Świętego Petroniusza. Powinna przypominać Duomo di Milano. To jest internetowe pomówienie, tak wcale nie jest. Ta w Mediolanie jest taka huczniejsza. <laughs> A! Zapomniałam dodać. Idziemy do środka. Chodźcie. Kochani, zauważyliśmy bardzo ciekawą sprawę.
Historia tych arkad jest taka, że w Bolonii założono pierwszy uniwersytet w Europie, jeden z pierwszych w cywilizacji łacińskiej. I do tego miasta, do Bolonii, już w jedenastym, dwunastym, trzynastym wieku zaczęło zjeżdżać bardzo dużo studentów i w mieście po prostu zaczęło brakować y, mieszkań. Wobec czego wymyślili arkady, no bo wtedy można tutaj spokojnie przechodzić, nad tym można zrobić dodatkowe mieszkania, jest więcej miejsca.
Idziemy, kochani, teraz na uniwersytet. Bo na tym uniwersytecie studiował Mikołaj Kopernik. Pozdrawiam, mamo. Witamy na Uniwersytecie Bolońskim. Właśnie mamy przerwę na układanie klocków.
Jak byłem mały, to kochałem Lego.
My wzięliśmy numer dwa z mozzarellą buffalo. Zobaczymy, co to będzie. Jestem ciekawa. Nasza buła prezentuje się w ten sposób. Idziemy ją testować.
Ona jest przecięta na pół jak coś. Wygląda sztos.
Ja nie wiem, czy lubię mortadelę, ale sprawdźmy to.
Nice.
Wow.
I bułka, i mortadela są grillowane.
Mm, pyszne to jest. Kurczę. Pyszne. Nie widać ci głowy. Otwierają się dopiero o dwunastej. Mm. Uważajcie, bo nie można mówić pełnymi ustami. My przyszliśmy tutaj w ogóle już rano, ale okazało się, że otwierają dopiero o dwunastej. Dlatego troszeczkę pochodziliśmy po mieście i zawitaliśmy tutaj znowu. Ale za chwilę idziemy odebrać nasz nocleg. W końcu! Mamy ochotę się na chwilę położyć spać.
Bo dzisiaj spaliśmy bardzo niewiele, ale ta kanapka wynagradza mi wszystko. Przysięgam.
Warto, kosztuje siedem euro,
To wcale nie jest dużo, jak za takiego giganta.
a jest naprawdę spora.
Pamiętajcie, że my jemy ją na pół.
Jest bardzo dobra. Symbol Bolonii, czyli dwie wieże. Jedna prawie sto metrów, druga jakieś czterdzieści kilka chyba. Kiedyś można było na nie wejść, ale teraz obie chyba grożą zawaleniem, więc muszą zostać naprawione.
No właśnie jestem ciekawa, mów coś.
Mówię do ciebie teraz głośno i wyraźnie, słyszysz mnie?
Słyszę cię bardzo dobrze, nie wiem, czy vlog będzie to słyszał, mów dalej.
A teraz się odwróć i pokaż, gdzie ja jestem, a gdzie ty mnie słyszysz.
One smakują, jakby były gazowane. O lol. Na room tour przyjdzie czas później, a teraz zabieramy Was na miasto, na kolacyjkę. Taka winda, kochani, prowadzi z naszego i do naszego mieszkania. <laughs> Właśnie tak musimy nią jeździć. Współczuję każdemu, kto tu przyjeżdża, a ma problem z moimi przestrzeniami. E, tylko trzy osoby mogą tu wejść, a udźwig jest do dwustu dwudziestu pięciu kilo.
To ja już połowę wyrabiam prawie.
Mhm, na pewno. Tutaj idziemy na kolacyjkę. Nie ma takich szans, że zjem to całe, ale dołożę wszelkich starań. Moja pizza nie mieści się na talerzu, ale jest boska.
Muszę przyznać, że jestem z niej dumny, bo zjadła całą pizzę. Co prawda boki zostawiła, ale i tak pełen sukces, bo ta pizza miała za czterdzieści centymetrów.
To jest moje samochodowe marzenie.
Przechodziliśmy ulicą i trafiliśmy na taką, takie okienko.
Szczerze? Śmierdzi jak z kanału. Ale wygląda... Nie wygląda, bo ten kanał <laughs> wygląda, jakby już przestawał płynąć.
Goodbye. Bye bye, thank you. You're welcome, thanks for watching. Subscribe my channel. Like and follow me. <laughs> Dzień dobry vlog. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano. Oczywiście nie w pełnym makijażu, bo tak realia nie wyglądają. Wstajecie z łóżka, idziecie do okna, otwieracie je i widzicie najpiękniejszy widok na świecie. Spójrzcie sami. Stacja P K P. Kocham pociągi.
Dzień drugi, jedziemy do Ravenny, czyli takiego małego miasteczka położonego kilkadziesiąt kilometrów od Bolonii, byłej stolicy Cesarstwa Zachodniorzymskiego i Cesarstwa Bizantyjskiego.
I bizantyjskiego.
Pa, pa.
Trains in my heart.
Daj mi pół tylko.
Masz.
Połowę mi tylko daj. Wiem, że chcesz zjeść. Daj mi tylko połowę. Połowę, tyle mi daj. Obowiązkowy punkt we Włoszech, czyli McDonald's i frytki z posypką.
Chodźmy. Nie ma czasu. Idziemy do kościoła, w którym jest woda i pływają ryby. Crazy.
Wylądowaliśmy prawie nad Adriatykiem. Trochę od morza nas jeszcze dzieli, ale tu jest taki kanał, który zaraz zobaczymy. I ten kanał jest takim przedłużeniem Adriatyku, do, który dochodzi do Ravenny. Zaraz go zobaczymy.
Ravenna jest miastem mozaik. Ona dosłownie słynie z tego, że możecie oglądać tutaj piękne mozaiki. My jesteśmy już przy kanale, o którym wspominał Kacper. To był kanał?
Kanał daje rybom.
Daję rybom. Mam taką tradycję, którą zapoczątkowała Martyna, że w każdym miejscu, gdzie jestem, robię sobie głupie zdjęcia na słupie. No i w Rawennie wygrał ten słup. Jak spadnę, to wpadnę do Adriatyku, więc przynajmniej będziecie mieć fajny widok, a mi będzie zimno i będę pewnie chora. Wish me luck. Będzie super. Mama nie byłaby ze mnie dumna. Rozpoczynamy zwiedzanie spacerkiem e, częścią Dantego. Jak się okazało, zmarł on tutaj w Rawennie, a urodził się we Florencji, w której będziemy jutro. I nie, to nie jest wycieczka jego śladami.
Jesteśmy w kościele świętego Franciszka, gdzie pod ołtarzem pływają złote rybki.
Mercato Coperto, kochani, czyli ogromna hala targowa, na którą właśnie zmierzamy. Postanowiliśmy się zatrzymać na chwilę w Mercato Coperto i zamówiliśmy jedzonko. Zaraz Wam pokażemy jakie. W ramach przystaweczki dostaliśmy, jeszcze nie wiemy co to, zaraz się okaże. Ja Wam pokażę. Przede wszystkim jest to taki paluch. Mmm, dobra. Próbuj. Mm, to nie koniec. Mamy tu też różne rodzaje chleba. Jeden jest taki fioletowy, a pozostałe są, jeden jest pszenny, a drugi zbożowy. Ciekawe. Jest nasze jedzonko. Smażone owoce morza. Zobaczymy, czy to będzie dobre. I słuchajcie, tu są też smażone warzywka.
Świetne.
Nie miałam jak włączyć kran. No nie ma tu przycisku. Patrzę, jest jakiś pedał i patrzcie, co się stanie, jak go wcisnę. Jest już nasz piękny Trenord tu Bologna. Kochani, wróciliśmy już do Bolonii i standardowo jesteśmy w kościele. To jest kolejny kościół do archiwum kościołów Kacpra. Chciałam zaproponować Kacprowi włoską zupę chińską. Grzybowa z borowikami i maślakami. Rosół z włoszczyzną i natką pietruszki. Wyprodukowano w Polsce.
Rolacki. Chrzan tarty Radosz. Pasztet dworski z królikiem.
Ja nie wiem.
O nie. Zocha, Zocha nie patrz.
Sklep we Włoszech. Kochani, wróciliśmy do Bolonii i robimy przerwę na gorący kubek, żeby się zagrzać.
Pogoda trochę pokrzyżowała nam plany, dlatego robimy sobie spokojny wieczór z telewizorkiem. Niestety pada.
W związku z deszczem zamówiliśmy jedzenie do naszego apartamentu. Właśnie odebraliśmy z Glovo zamówienie i spróbujemy piadini z fajnego prawdopodobnie miejsca. Zaraz zobaczymy, co to jest.
Rozpakujmy to razem, zobaczmy, czy warto było czekać. Tu mamy pierwszą kanapurkę. Kacper, musimy otwierać. Ciekawy smak szneczki, mm, tego prościutka. Szczerze to myślę, że mogłabym sobie zrobić takie w Polsce, ale ta buła też jest całkiem dobra. Trochę jak taka tortilka.
Dobra.
The next day.
I kolejny pociąg. Dzisiaj lecimy.
Pendolino włoskim.
Kawka, bilecik i jedziemy na nasz peron. Tutaj miejsca, w których zatrzymują się dane wagony. To jest no stres, że staniecie na początku pociągu, a wasz wagon będzie na końcu. Jedziemy Pendolino włoskim, bo kochamy pociągi.
Tak.
To już ostatni dzień naszego tripu. Jutro rano lecimy z powrotem do Polski i właśnie dojechaliśmy do Florencji. Dużo ludzi, troszkę kropi, co możecie zobaczyć po moich okularach, i troszkę jestem głodna. Jest wilgotno, bo już mam puch na głowie.
Przed nami najsłynniejszy florencki most, czyli Monte Vecchio.
W porównaniu do wczorajszej wizyty w Rawennie, ja się zaczynam bać ludzi, za dużo ich tu jest.
Polecieliśmy do Bolonii. Odwiedziliśmy trzy miasta, Florencję, Bolonię i Rawennę. I mimo że polecieliśmy do Bolonii, to okazało się, że najładniejsza jest Florencja.
Potem jest Ravenna i na końcu jest Bolonia.
Potem jest Ravenna i na końcu Bolonia. Wszędzie jest świetne jedzenie. Świetne.
To prawda.
Myślę, że Florencja jest naprawdę bardzo ładnym miastem. Najładniejszym z tych trzech, które widzieliśmy. Myślę, że można tu wracać.
Jak byłam w Mediolanie, to plułam sobie w brodę, że nie kupiłam sobie tej wiralowej torebki, którą przywieźli sobie wszyscy i złapałam ją tu we Florencji i chyba z nią wrócę. Udało nam się. Mamy czarną bubunię, dobraliśmy do niej taki paseczek. Nie, jest bosko. To jest spełnienie moich marzeń. Tą torebkę ma moja ciocia i moja mama. I nawet nie wiem jeszcze, czy druga ciocia nie ma. I one są po prostu... Zaraz dowiemy się, ile za nią będziemy płacić, ale będziemy próbowali się targować. Chyba osiemnaście euro kosztuje torebka. Nie wiem, ile pasek, ale to jest moja wymarzona.
Jesteśmy w Osteria Filetto di Oro i w oczekiwaniu na stolik dostaliśmy kieliszek z Prosecco.
Prosecco.
For free.
Zamówiłam cacio e pepe. Poproszę więcej pieprzu, ale jest bardzo dobra. Nie, żebyśmy przed chwilą jedli obiad czy coś.
Musisz spróbować tego kremu truflowego.
Ciekawe w smaku, ale ja już nie mogę, już jestem tak pełna. No nie dam rady. My wzięliśmy dzisiaj, sorry, problemy techniczne. Jedno pistachio, a drugie classico pistachio. Ale to jest słodkie. Pyszne, ale wolę pistacjowe. Wracamy właśnie do Bolonii i żeby dojechać nieco tańszym pociągiem, musimy przesiąść się w Prato.
The next day.
Ostatni posiłek przed wylotem do Polski.
Koniec.